Hejka, hejka.
Siemaneczko kochani, witamy na kolejnej wyprawie. Dzisiaj zdobywamy kolejne szlaki.
Tak, przecieramy, tak? Jak to się mówi?
Przecieramy, tak jak się powinno tak mówić, przecieramy kolejne szlaki i idziemy sobie zdobywać
<laughs> No, idziemy przed się.
przed siebie.
<laughs>
Zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą. Co będziemy mogli, wam pokażemy.
Krótko,
Idziemy zobaczyć, tam już kiedyś byliśmy, zobaczymy stan wody, jaki jest tej rzeczki.
ale też in, z innej strony przychodzimy, także też, no, tak jak Marcin wspomniał, nowy szlak <laughs> będzie zaliczony.
Tego, tego. Nowy szlak. Idziemy zobaczyć.
<laughs> Dajemy radę.
Tak, kochani, także my was tradycyjnie obracamy.
Obracamy i zapraszamy.
Lecimy. Lecimy.
Zobaczycie, sami jesteśmy ciekawi.
Lecimy.
Narka.
Zobaczenia. A więc, kochani, jesteśmy. Zaczynamy naszą, na nowym szlaku naszą wycieczkę.
Na nowym szlaku.
Zaczęliśmy drogę stamtąd.
Ale ja patrzę w dół i powiem Wam szczerze, lęk wysokości mój to mnie tu przerasta.
I tutaj, no tutaj jest,
Nie, jest obłęd. Nie wchodzę, <laughs> nie schodzę
jest naprawdę wy, wysoko, ślizgo i
wysoko, ślisko i, i nie, nie fajnie.
niebezpiecznie.
Znaczy ładnie to wygląda tak w bezpiecznej odległości, ale, ale wyobraźnia już gdzieś tam działa w głowie, jakby to mogło.
Ale podchodzić bliżej nie ma. Jest mokro, padało cały czas, no cały czas u nas padało.
No dzisiaj pierwszy dzień jest taki, gdzie bez deszczu jest.
No w miarę słoneczko i
Słońce od rana było, teraz tak trochę zachodzi, no ale nie pada.
sami spójrzcie, jak to, nie wiem, czy to,
Jest stromo, <laughs> naprawdę potwornie i okrutnie.
czy to kamera odda, ale już chyba nawet słychać tam ten szum wody.
Idziemy sprawdzić, czy
Tak, chyba się tam podniosło od, od następnego, od ostatniego razu.
coś nabrało, czy nie. Mhm.
No tutaj trochę do zejścia mamy też, bo tu są do,
<laughs> Kondycją, nad kondycją pracujemy cały czas, <laughs> jak tylko się da.
dosyć, dosyć długie są te
Trasy.
szlaki. Akurat teraz telefon dzwoni. Wojtek, zaraz odzwonię do ciebie.
<laughs>
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Nam się te lasy to chyba nie sądzę, żeby przynajmniej ja nie znudziły mi się do tej pory i nie planuję, żeby mi się <laughs> znudziły.
Nie, jest pięknie, jest naprawdę tutaj.
Spacerowanie to jest, to jest miód dla ducha, ciała, umysłu, odpoczynku.
No i odpoczynku po całym tygodniu pracy można sobie wyjść i no spokojnie przespacerować sobie w takim miejscu.
Dokładnie.
No to sama przyjemność chyba jest.
Ale to nawet, co się nawet zmęczenia nie czuje, słuchajcie, po tych kilometrach przechodzonych, bo to jest takie fajne, pozytywne, no, wbrew pozorom albo i nie, relaksujące zmęczenie i daje powera.
No ale to się tego nawet tak nie odczuwa, tego zmęczenia tym spacerem, chociaż to kilometrów się trochę natrzaska, ale
Nie, nie, właśnie nie. Ale przypomnę, jak w Kiesebergu się y, męczyłeś.
no tam było, tam było bardziej męczące te spacery. Tutaj chociaż jest tych górek takich też sporo, ale inaczej się chodzi i Jest, yy,
Marcin już perspektywicznie myśli o szusowaniu na stoku.
tak już czekam na pierwszy śnieg.
<laughs> Będzie się działo.
Już się nas pytali, czy będziemy jeździć. Jak byłem kiedyś na przerwie, to czy jeździłem już, czy nie jeździłem. Mówiłem, że nie, ale że chcę.
No.
No to się cieszyli, no to fajnie.
<laughs> Szkółkę, szkółkę narciarską mamy już klepniętą, więc jeździć będziemy.
Dobra, kochani, na chwilę przerywamy.
Dobra. I pokażemy coś z niższego, z niższego poziomu.
Gdzieś zejdziemy na dół, bo to trochę do przejścia mamy, bo to musimy przejść tam, tam, aż daleko, tam, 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 bo to...
Tam, tam. <laughs> No, mamy, mamy trochę drogi.
Dobrze. Połączymy się za chwilę, kochani.
Do zobaczyska, narka.
A więc jesteśmy, kochani, ponownie wyszliśmy z tamtej ścieżki, tym razem z góry, stamtąd.
Z góry zeszliśmy póki co na dół, ale tam, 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 za górami, za lasami, jeszcze wyżej.
Tak. Nie wiem, czy już słyszycie ten szum wody. Ostatnio nie było tutaj wody. A teraz już
Dotarliśmy do miejsca <laughs> docelowego.
tak po kilku dniach deszczu i
I widać, że
opadach, że już woda tutaj przybrała, już słychać, już jest całkiem inaczej.
już się robi, zrobił potok.
Zaraz podejdziemy zaraz do... Aha, jeszcze musimy podejść tam pod górę, bo tu zeszliśmy z jednej góry stamtąd.
No, to przed nami na razie jesteśmy w dolinie, ale, ale z, z drugiej strony ludzie schodzą.
O, tam, tam są, tam są ludzie, to już same łebki tam widać.
Tu, tu są same wą-, takie te, <laughs> zawijasy, zakrętasy.
Stamtąd.
Trzeba bardzo uważać, poza tym jest ślisko.
A my musimy jeszcze wejść tam do góry. Także jeszcze...
No to na drugą stronę, no z góry zeszliśmy, jesteśmy w dole, musimy <laughs> wejść na górę.
No, tu kobieta robi zdjęcia z tyłu.
Śmieciory jak były, tak są.
No nie ma do kogo, no ale dobrze, że są pozbierane i
Ale ważne, że są w kuble i w jednym miejscu.
no może tej wody nie ma za dużo, ale już jest całkiem inaczej, płynie sobie i z dwóch stron, stamtąd.
Ale już się zaczyna pojawiać. Szemrze.
No widoki są tu cudowne, naprawdę tu jest
To jest taka odskocznia.
pięknie, naprawdę spokój, cisza, szum wody.
Naprawdę.
Tutaj mamy trochę więcej. Te drzewa,
I niebo.
spójrzcie, piękne niebo, dzisiaj mamy piękną pogodę.
No.
Tak jak wam mówiliśmy, korzystamy z każdej jednej
Jak tylko się da.
odsłony, jak to ująć tam pogody. Jak jest tylko ładnie, to zaraz wychodzimy i no,
I śmigamy w nieznane. No i to ma swój urok, że odkrywamy cały czas coś nowego.
no jest pięknie. Troszkę jeszcze mało tej wody, ale o, tu jak pięknie.
Ale ja sobie wyobrażam, jak śnieg spadnie i będzie topnieć albo cokolwiek, to
No jak śnieg spadnie, śnieg jak spadnie, to tu będzie naprawdę fantastycznie. Pięknie to wygląda. Idziemy jeszcze po ten drugi.
<laughs> zaczynamy wchodzić pod górę.
Teraz już tylko pod górkę.
No i jesteśmy już
<laughs>
na tym drugim mostku.
Tu jest mostek obok mostu.
No już wody to już jest naprawdę.
Ale tu zobacz, jak to fajnie z drugiej strony most. Fajnie.
No. A tutaj, tutaj robi wrażenie ta woda, ten wodospad.
Naprawdę robi wrażenie. Dół i ta góra.
Szkoda, że tam nie można jakoś, no, jakoś by tam doszedł, ale skąd ta woda tam spływa nam z góry pomiędzy tymi kamieniami, to jest piękne.
No, wrażenie robi na maksa.
No na maksa, ale tu nie widać. Skąd to, czy to na pewno z góry leci?
Nie, nie wiem. Na górze ja nic nie widzę, bo to jakby z...
No nie. Z boku gdzieś. Prosto nie wiadomo, jakby to ująć, skąd to ona nam tutaj płynie.
No ale jest.
Ale jest, jest więcej, no ostatnio było malutko.
Stan się powiększa.
Powiększa się, stan wody się powiększa.
<laughs>
A my musimy iść teraz tędy. A my na dzisiaj kończymy, kochani, ten krótki spacerek.
Znaczy, <laughs> kończymy nagrywanie. Przed nami jeszcze trochę kilometrów jest.
Kończymy nagrywanie, tak, przed nami jeszcze pogoda jest cudowna. Idziemy jeszcze.
I niech już tak zostanie, bez deszczu, bez deszczu. Wiem, że deszcz jest potrzebny, ale no sami wiecie, jak to jest.
Nie za dużo.
Nie za dużo. W odpowiednich proporcjach.
Dobrze, kochani.
Dobra. Do następnego, co?
Do następnego.
No jak? Trzymajcie się.
Pozdrowionka, hejka, trzymajcie się.
Pa!